Dzień dobry, z tej strony Skelet. W dzisiejszym odcinku Slimecraft. Dzisiaj coś porobimy, bo ja nie wiem co. O kurczę, nie mam tekstur, więc za chwilę wracam. Dobra, już jesteśmy normalnie, tab się coś zwalił, nie da się nagrywać, będę musiał pokombinować. No właśnie, jesteśmy na Grzybowej Wyspie, to to się buduje te rzeczy. No, rozpić w ekwipunku, bardzo dawno nie grałem i kurczę, no do tego Slimecrafta to chyba, nie wiem, z dwa tygodnie nie grałem, może więcej, może mniej, nie mam bladego pojęcia. Odłożę niepotrzebne rzeczy, gdyż budować tego nie będziemy. Po co? Polećmy sobie do mojej bazy, a gdzie inaczej. No, tutaj mamy ten, może zrobimy radzik. Ten piękny teren od creeperów. Oczywiście żartuję, jeśli chodzi o to. Ile wyszło? jeden szesnaście dwa. I teraz będę musiał zaktualizować wszystkie tekstury. Znaczy zaktualizowałem już sobie, bo tutaj teraz trzeba kliknąć, jak widzicie, o, wywaliło mi tekstury. Bo już robiłem W T jeden zero trzy, ale wywaliło mi, no i muszę robić teraz od nowa. To jest smutne. No dobra, tak na szczęście nie robiłem jakichś, nie wiem, trudnych rzeczy ani nic, więc jest dobrze. No dobrze. W dzisiejszym odcinku na początku pokażę wam święty napis. Jeszcze raz, ale może go jakoś w dzisiejszym odcinku zmienimy, bo mam tajny plan, jak się wzbogacić w szmaragdach. Yy, nie uwierzycie, on jest bardzo mądry. Co jest? Dobra, dobrze. Jak widzicie, piękny napis czterdzieści subskrypcji. No. Więc bardzo ładny, każdy go lubi, a kto nie, to, to nie wiem. No jak widzicie tutaj obrączka z złota, znaczy w sumie tło ze złota, a diamentowy napis, ale to jest zbyt biedne. Nie mówię tu wcale o żelazie, ani o diamentach. Mówię tu o emeraldach. Jeśli ktoś pomyślał o netherite, no to chyba go puknęło, bo to jest, no, zbyt, to jest zbyt czasochłonne. A jako że niedługo wychodzi jeden siedemnaście, ja nie zbudowałem jeszcze rzeczy, których, no, chciałem zbudować na tym sezonie. To oznacza, że na netherite tym bardziej nie mam czasu. Ponieważ muszę zbudować, jak już mówiłem, tą wyspę i jeszcze cytadelę w netherze. I w sumie możemy kończyć ten sezon. No. <laughs> W sumie to trochę zabrzmiało, jakbym już nie chciał grać. Nie, nie chciałbym grać, no ale granie już ponad rok na tym świecie, z półtorej już nawet, to trochę, no wiecie, może się robić nudne, dlatego zrobiłem sobie przerwę, teraz znowu chce mi się grać, więc co w dzisiejszym odcinku?
Nie wiem. Tak, skelet nie wie co w dzisiejszym odcinku. Może pójdziemy, poeksplorujemy ne- eksplorujemy Nether. Albo może zrobimy jakieś wyzwania. To próbowałem, gasty mnie nienawidzą. To, to jest łatwe akurat, ale kolejne, które się tutaj pokażę, jest trudne. Można by to zrobić, ale nie chcę się teraz patrzeć, jakie tu są. To można by zrobić, ale nie ma burzy. To też można by zrobić. Też, ale musiałaby być noc. Czy tego to nie, nie, przecież nie zrobię. Znaczy, nie chcę mi się. Ten, tutaj też jakieś nudne. Są takie nudne challenge, że o, zjedz to na przykład. No, więc w sumie, jeśli chodzi o te netherowe, to tylko ten, no i ten został. W sumie z gastami można by się pobawić. Nie wiem, czy się naprawiły biomy tak magicznie od razu, bo na dwadzieścia w dwadzieścia osiem A były zwalone. Złoto się przyda, nie, nie, nie. Przekraftuję to sobie w ogóle na te. Bo były zwalone i na przykład, nie wiem, Soul Sand Valley mogło być, powiedzmy, tym, jak to się nazywało, Crimson Forest, no i na odwrót. Wszystko mogło, co ja robię? Wszystko mogło być wszystkim naprawdę powalone. Nie wiem, czy to się naprawiło, jeśli nie, to trochę smutno, ale cóż. No tu mamy ten. To chyba, dobra, niech se to będzie. I dobra, właśnie ten, zapalniczka, zapalniczka. No bo przecież mam podpalacza dzieci. Gdzie jest podpalacz? Tu jest podpalacz dzieci, ha, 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 śmieszne. Więc dobra, idziemy sobie. Jest przywrócony kilof? Tak, przywrócony. Aha, sam się przewrócił. W ogóle, bo ja myślałem, żeby... Bo zmieniałem ten diamentowy kilof jeszcze raz. Po raz kolejny. Ale uznałem, że nie, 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 muszę go przewrócić. No i... Cóż, komputer zrobił to sam za mnie. Czyli wywalił mi wersję tekstur. Jak to się zdarzyło? Po prostu grałem sobie na tych teksturach i nagle komp się skraszował. Po prostu powiedział, crashuje się yellow. No to, no i wywaliło mi te tekstury. Jezu, ile tych frajerów. Won. No, a tu mamy Stridera. Więc dobra. Polecimy na Soul Sand Valley. Z tamtą stronę jest najbliżej, bo tam prawie w ogóle netheru nie odkrywałem kiedyś. W tą stronę mam bardzo blisko, wiecie, no to właśnie nether. jeden szesnaście. Więc sobie polećmy. O, jak widzicie, Crimson Forest. O, już się chyba odbugowało. A jednak nie. Chociaż może... Nie wiem. O, właśnie. Tu jest ten portal. Ten. I tak wziąłem na wszelki wypadek zapalniczkę, bo wcześniej to fireballami sobie robi.
Nienawidzę was. Co za, co za frajerze, ja tu challenge fajny próbuję zrobić, a ci mnie biją. Koordynaty zapisane. O, bazalt się może przydać, ty szybko to się zbiera. Zdaje mi się, że wolniej to się zbierało. A nie, to przez to, że mam chyba soul speed, tak mi się zdaje. Więc sobie zbiorę trochę tego. A, mam prawie całą skrzynkę. Ale bazaltu nigdy za dużo. Czy coś, nie wiem. Więc sobie zbierzmy po prostu. Jezu. Jakie to jest szybkie. To mi się podoba. I teraz trzeba poczekać na gasta. Ghasty mnie oczywiście nienawidzą, więc nigdy się nie zrespią. Ale dobra. Wydaje mi się, że kiedyś tutaj było Soul Sand Valley, także wiecie, na tych Netherwastes. Ale mogę się mylić. No gaście, zresp się. Widzicie krzyż z tego. Nul, kurde, czy coś. Nie no, głupi gaz jakiś. O, więc tutaj jest zabugowane. No chyba jednak jeszcze się nie, od-, nie odbugowało się. No zrespisz się, to jest Walls and Valley, powinno was być o milion. A nie, no tak zmieniono to. Halo. Oddalmy się trochę. No respcie się. Przy okazji sobie to zbiorę. Złota też nigdy za wiele. Jak to tam się mówiło. O halo, głupie gasty. Nie no, nie. Gdzie ty się rzucasz, typie? O Jezu, kran, patrzcie, kradnę piglinowi złota, on się na mnie rzuca, no. Te pigliny to one myślą, że wszystko jest ich. Podzielcie się z ludźmi innymi, oni też potrzebują złota. No i co? Pewnie się nadal nie zrespił. Ani jeden gast? Jakoś cicho to ja mam. Co? Jakim cudem to jest tak cicho, jak mam sto pro? Ten? Co? Halo, gdzie jest to miejsce? Jeszcze zgubiłem to miejsce, zajedwabiście. O, jest jeden gaz. Tylko... Tylko gdzie ja jestem? Halo? Ucieczka. Fajerwerki się skończyła, ja nie wiem gdzie ja jestem, a gaz do mnie nakwacza. W Crimson Forest. Piękne. Piękne bugi biomów. Co za typek. Szybko, taktyczne te fire, fajerwerki. Niszcz, bo jeszcze gaz mi tam poleci i zabijmy gasta. Żeby mnie nie wkurzał. No gaz zabiłem dużo, więc nie wiem. Gdzie ten portal? Jeszcze nie wierzę. Aha. Dobra, ja spróbuję znaleźć portal, nie wiem, jakiś pijany. Dobra, znaleziony. Kurde. Przestań się palić. Gdzie jest zapalniczka? Latarnia, czemu tego nie złożyłem? Dobra, musimy... O, jest. To trzeba by go jakoś nakierować. Tutaj. O! Wbijaj! Chodź tu. Tak blisko był, a ja to przewaliłem chyba.
Nie wiem jak to zrobić, trzeba podlecieć dalej. On tutaj podleci do nas bliżej. Patrzcie, coraz dalej. A on będzie tutaj podlatywał. Tutaj jestem, no kurde, typie. Nie, on woli nawalać z pięćset kratek. Trzeba się ob- obniżyć, żeby on też się zniżył. Kurde, nie no, mnie nienawidzi. Mówiłem, że wszyscy mnie nienawidzą. I nigdy nie wlecą do tego portalu, bo są chamskim G. No, no tak. Tego mi brakuje, żeby się palić przez dwa lata. This game is crash. Dobra, ja coś spróbuję zrobić. E, dobra. A może jednak jeszcze chwilkę. Się z tymi popatrzymy. No nie wierzę, tamten, tam, tamten gdzieś w ogóle zniknął teraz tego. Ile was tu jest? Skąd wy strzelacie? Wydaje mi się, że dwa. Jeden nie wiadomo skąd strzela. Aha. Znikł sobie. Genialnie. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Dobra. Nagrywa się to w ogóle? Nagrywa. No to co za chamski gasty, kurde. Dobra, spróbuję coś zrobić. Oficjalnie nie udało się. Kurde, czy to się nagrywa? Dobra. Gasty mnie nienawidzą. Respi się ich milion wszędzie, tylko nie tutaj, więc... Ten challenge idzie do desu, tu jeszcze zostało. Ten pieprzony gast. Nienawidzę go. No tutaj, sniper duel. Teoretycznie można teraz, tylko trzeba było jakoś uwierzni, uwięzić szkieleta. No, może nie w obsydianie, ale w takim piasku, ukośnik głębie dusz. Dobra, dajcie mi głębę dusz. Mamy stack głęby dusz. To teraz szkielet musimy się zrespić. O. Dobra. O nie, jeszcze ci pijani. O, won mi stąd. Po prostu. Panie szkielecie, stój. O, Soul Sandzi go. Tutaj ten... No debil. Jest! Jak on tutaj stał na tym? No, nic mi nie robisz, trele, molere. Dobra, nieważne. I dobra. Teraz zrobię sobie dokładnie pięćdziesiąt kratek. On będzie stał tutaj. Dobra, już mi trochę znajdę miecza.
Teraz mi dupa. Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurde, nie umiem liczyć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na dziewięć na dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, nie umiem liczyć. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, yy, czterdzieści coś tam, te, te, no. To powiedzmy pójdźmy jeszcze około. Dobra, tutaj na pewno już jest czterdzieści. Teraz zajmijmy się tym panem. I dobra, teraz wystarczy kopać do tamtego miejsca. Oby się nie zdespawnował, ale chyba się nie zdespawnował, nie jestem pewien. Zobaczymy. Jeśli się zdespawnował, to się wkurzę lekko. Oczywiście żartuję z lekko. O Jezu, jeszcze ten mi tutaj stoi. Won mi, kurde, nienawidzę ich. Głupi. No, ludzie. Pseudo. Jezu, jeszcze muszę przez to i przez to, głupi. To wszystko. No, won. Dobra, <laughs> gdzie jest te pięćdziesiąt? Aha, jeszcze będę musiał... Dobra, nie, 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 to jest jeszcze gorszy challenge, kurde. Jeszcze każe mi jakieś mosty budować, nie wierzę. Jeszcze za wysoko. Halo. No to głupi szkielet. Jeszcze ci zabija. Zobaczysz. O. O. Nie to. Myk, patrzcie, kopiemy się tutaj ładnie. Ile to trwa, błagam, żeby nie za długo. Bo... Bo źle by było. Dobra, ja to zrobię, będziemy się widzieli. Dobra, tor gotowy, tylko... Won mi stąd. Tylko jak teraz tego szkieleta uwolnić, żeby nie wiedział, że to ja go uwolni. Trzeba by to teoretycznie zrobić niżej. Wtedy mógłbym go postrzelić jakoś sensowniej. O, patrzcie, teraz tutaj to. I o.
O. Niestety dwa niżej, bo jestem mądry. I patrzcie, teraz trzeba tylko po prostu tutaj ten. O Boże. Myk. Myk, myk, myk. O, patrzcie, tutaj tak ładnie wszystko. O, myk, myk, myk. Jezus, jaki lag. O, złotko jeszcze dostanę za to. No, dziękuję. O, tutaj wyznaczyłem taką świętą dziurę. Teraz... Ech, bez Optifine'a trudno. To chyba jednak nie było pięćdziesiąt kratek. Czekajcie. Sprawdzę sobie. Minus trzysta piętnaście i się powiększa. Tam powinno być minus trzysta sześćdziesiąt pięć. Nie, nie, no. Wejdź tu, kurde typie. Gdzie to jest tu miejsce z tym szkieletem tu? Minus trzysta sześćdziesiąt osiem. Ty, było ponad pięćdziesiąt kratek. Halo, halo, halo. pięćdziesiąt metrów, no to jedna kratka to jeden metr. Halo? Halo, co to? Co to, co to ma być niby? Przecież zabiłem go. Aha. No tak. Fire. Flame. Dobra, powiedzmy, że wykonałem challenge. I tak cały odcinek polegał prawie na tym, żeby zrobić challenge, który ostatecznie teoretycznie się udał, a praktycznie no nie. Bo powiedzieli mi:
Wal się na mordę, bo go tylko uderzyłeś i nie zabiłeś. Będziesz żyć pięć bilionów razy.
dobra, a może sprowadzimy sobie jeszcze jednego szkieleta? Hmm? I walniemy go toporem. No i go zabiję pewnie, bo wszystko mnie kocha. Więc dobra, ja sobie zapiszę koordynaty tego miejsca. Jak mił. Haha, chodź tu, chodź tu, chodź tu, gościu. I teraz uderzmy go. Musi zginąć na hita. Jak nie zginie na hita, to się wkurzę. I będzie mi trochę smutno. Dobra, myk i... Jeszcze nie. Yes! Finally! But now, finally, we have achievement. No. Więc jeszcze sobie zbiorę złoto. Cały odcinek polegał na tym, że chcieliśmy zrobić Ten głupi achievement, no to zrobiliśmy ten. Okazało się, że powiedział mi nie, ale na szczęście zrespił się kolejny szkielet, więc najlepszy odcinek. Teraz robimy rzeź szkieletów. Ja pójdę do mojego spawnera, zrobię to ten. Dla was to będzie kolejny odcinek, nie wiem, powiedzmy jutro. A ten wrzucam dzisiaj. Chyba. Nie jestem pewien. A drugi wrzucę później. No. No ogółem po prostu będzie trochę później wszystko i w ogóle. Znaczy, ten odcinek nagrywam szesnastego, no to szesnastego wy go dostaniecie, a w siedemnastego, czyli jutro, yy, będzie także kolejny odcinek. I to będzie odcinek właśnie ze spawnerem, gdzie będziemy urządzali rzeź szkieletów, bo mnie wkurzyły. Ile zabiłem szkieletów? Bo gastów zabiłem, jak pamiętam, sześćset, ale gdzie są głupie szkielety? tysiąc szkieletów, dobra. Jutro będę miał milion, więc challenge milion szkieletów. E, nie przestaję grać, dopóki nie zdobędę, nie zabiję miliona szkieletów. Więc w tym odcinku żegnam. To pa.